Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, nagrywam drugą część testu pomiędzy takiego pojedynku komputer, algorytm kontra człowiek po wczorajszej Lidze Narodów pięć cztery dla algorytmu, ale mecz Rumunów jeszcze jest nierozstrzygnięty. Stawiałem na remis, więc jest szansa, tak, na remis, na remis, więc jest szansa, że może będzie pięć pięć. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Lecimy na szybką. Pierwsze mecze o osiemnastej. Ja to nagrywam siedemnasta dziewięć. Słuchajcie, Holandia, Węgry, algorytm jedynka, ja jedynka. Niemcy, Bośnia, ja jedynka, algorytm jedynka. No tu inaczej nie może być. Czarnogóra, Czarnogóra, Islandia, algorytmy wskazują dwójkę, czyli Islandię. Ja stawiam w tym meczu na remis. Gruzja, Ukraina, algorytm dwójka, ja dwójka. Turcja, Walia, algorytm jedynka, ja też jedynka, czyli wygrana Turcji. Albania, Czechy. Algorytm jedynka, ja stawiam w tym meczu, że będzie remis. Azerbejdżan, Estonia, algorytm jedynka, ja też stawiam na jedynkę. Szwecja, Słowacja i jedynka, jedynka, i ja i algorytm na jedynkę. I Andora, Mołdawia, algorytm w tym meczu stawia na remis, ja w tym meczu stawiam na Mołdawię. Jak będzie, zobaczymy. Jutro postaram się wrzucić krótkie podsumowanie. Trzymajcie się, strzałka.